Myślisz o przeprowadzaniu kampanii cold callingowych, ale nie wiesz, od czego zacząć. Na początku chciałeś wydelegować tą sprawę do zewnętrznej agencji, ale bardzo szybko przekonałeś się o tym, że one i tak naprawdę nie rozumieją twojej, twoich produktów, nie rozumieją Twoich usług i stwierdziłeś, że żeby to miało ręce i nogi, musisz to zrobić samemu. Aczkolwiek nie znasz się na kampaniach cold callingowych, nie wiesz, jak je mierzyć, nie wiesz, w jaki sposób weryfikować, czy dane działania są skuteczne, czy też nie. I właśnie dlatego przygotowaliśmy dla Ciebie gotowe narzędzie oparte na technologii no-code'owej Airtable, które opakowaliśmy w produkt o nazwie Presales C R M. Jest to typowe rozwiązanie bazujące na automatyzacji, które usprawnia nam procesy związane z outreachem cold callingowym. Jak to działa? Żebyśmy zaczęli automatyzować nasze procesy outreach'owe, no przede wszystkim musimy mieć bazę prospektów. Do tego celu wykorzystujemy narzędzie Apollo. Jak tutaj widzicie, jesteśmy w stanie w Apollo w bardzo łatwy sposób wyselekcjonować naszą grupę prospektową i wyeksportować ją do pliku, który później importujemy w naszym narzędziu Presales C R M. Oczywiście możecie wykorzystać inne narzędzia do generowania listy prospectingowych, możecie je też zakupić w jakiś sposób. No, w tym przypadku wykorzystujemy Apollo, aczkolwiek dowolny sposób stworzenia takiej listy prospectingowej jest możliwy. W momencie, kiedy już mamy tą listę prospectingową w naszym narzędziu, jesteśmy w stanie zacząć wydzwaniać te leady. Ale zanim to zrobimy, chcielibyśmy te leady w jakiś sposób sklasyfikować, żebyśmy później mogli na tej podstawie wyciągać jakieś wnioski w naszych statystykach, w naszej analityce, o czym powiem za chwilę. Tworzymy w takim razie kampanię, powiedzmy, że to jest kampania na producentów meblowych. Stworzyliśmy taką kampanię i możemy zacząć wydzwaniać leady. Wydzwaniamy leady bezpośrednio z naszego komputera w sposób automatyczny, dlatego jest to bardzo wygodne, ale wykorzystujemy do samego wydzwaniania technologię VoIPową, która nam pozwala w bardzo łatwy sposób nagrywać takie rozmowy. I wszystkie te rozmowy są zarejestrowane i wpięte w nasze narzędzie Presales C R M. Dlatego w bardzo łatwy sposób możemy je odsłuchiwać, zarówno te przychodzące, jak i wychodzące połączenia. Co więcej, ponieważ wykorzystaliśmy rozwiązanie VoIPowe, jesteśmy w stanie je zintegrować ze sztuczną inteligencją po to, żeby wygenerowała nam w łatwy sposób podsumowanie takiej rozmowy. Co więcej, jesteśmy w stanie w łatwy sposób komunikować się z naszymi leadami, naszymi prospektami nie tylko za pomocą telefonu, ale również za pomocą S M S-ów i możemy wysyłać do leadów, do prospektów takie S M S-y, jak również odbierać od nich informacje, jeżeli oni nam w jakiś sposób na te S M S-y odpowiadają. Może się też zdarzyć sytuacja taka, że w trakcie rozmowy dany prospekt zada nam bardzo niewygodne pytanie, na które nie znamy dobrej odpowiedzi.
W tym przypadku możemy poinformować nasz dział handlowy o obiekcji, na którą nie znaliśmy odpowiedniego rozwiązania. Taki dział handlowy jest wtedy powiadomiany na komunikatorze, my tutaj wykorzystujemy Slacka i może bezpośrednio ze Slacka przejść do odsłuchania takiej rozmowy i udzielenia nam odpowiedzi, co należy w takim przypadku zrobić. Oczywiście w momencie, kiedy lead decyduje się już na, na skorzystanie z naszej oferty, albo inaczej, kiedy lead już wyraża aktywnie zainteresowanie naszym produktem, naszą, naszą usługą, możemy już go przekazać do działu handlowego. Dlatego też zintegrowaliśmy to narzędzie z rozwiązaniami typu C R M. Na potrzeby tej prezentacji wykorzystaliśmy Pipedrive C R M. I jak widzicie, po przerzuceniu, po przerzuceniu wszystkich danych z naszego Presales C R M-a do, do rozwiązania Pipedrive, widzimy pełną historię, info, pełną historię danych, pełną historię konwersacji, zarówno tej konwersacji telefonicznej z nagraniami, z rejestracją audio, jak również z podsumowaniami z A I i konwersacji S M S-owej. I na tym tak naprawdę rola pre-salesa się kończy. Już w tym momencie może to podjąć nasz dział handlowy. Widzicie tutaj też, że dział handlowy dostaje powiadomienia na Slacku po to, żeby tego leada, bo to już jest lead, a nie prospekt, podjąć jak najszybciej. Z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia pre-salesowego, zależy nam również na tym, żeby jak najlepiej optymalizować nasze działania pre-salesowe. Dlatego też narzędzie Presales C R M zostało wzbogacone o dashboard, w ramach którego w łatwy sposób możemy ocenić, które kampanie, które grupy docelowe performują nam najlepiej. Jak widzicie, ten dashboard jest też edytowalny, więc jesteśmy w stanie dostosować ten dashboard do naszych potrzeb. Dlatego jeżeli myślisz o sprawnym i efektywnym wykorzystaniu rozwiązań automatyzujących do kampanii outreachowych ze szczególnym naciskiem na cold call, to daj nam znać.